Dzień dobry. Kolagenowy krem do rąk to produkt na miarę XXI wieku. Biotechnolodzy firmy Perfect Coll, tworząc krem do rąk, zadali sobie pytanie, jakie potrzeby mają współczesne kobiety, również panowie, ale to przede wszystkim panie używają kremów do rąk w kwestii pielęgnacji skóry dłoni. I okazało się, że szczególnie w dzisiejszych czasach niezwykle istotne jest silne działanie regenerujące kremu i działanie przeciwstarzeniowe, bo to właśnie na dłoniach wypisany jest PESEL kobiety. Dodatkowo ważnym elementem jest to, aby krem pozostawiał warstwę ochronną, a jednocześnie pozwalał skutecznie normalnie funkcjonować, czyli po nałożeniu, żebyśmy mogli szybko sięgnąć po telefon czy zacząć pisać na klawiaturze. Kolejny ważny element to również komfort, jaki krem pozostawia na sobie, czyli ten film ochronny, żeby był jak najdłużej obecny na skórze. No i zapach. Im delikatniejszy, tym lepszy. I w ten sposób powstał kolagenowy krem do rąk, który łączy sobie siłę kolagenu rybiego ze składnikami roślinnymi. Kolagen rybi to jest fantastyczne źródło do odbudowy naszych własnych włókien kolagenowych. Stanowi on źródło budulca, dzięki czemu nasza skóra ma z czego czerpać, aby odbudowywać swoje struktury. Dodatkowo zastosowano składniki roślinne, które bardzo mocno wspomagają działanie bariery hydrolipidowej, czyli tej bariery, która naturalnie występuje na naszej skórze, a która niestety jest bardzo mocno uszkadzana, szczególnie w procesie mycia lub dezynfekcji. I takie działanie ma na przykład olej z palmy kokosowej, który przepięknie zmiękcza naszą skórę, sprawia, że ona jest bardzo, bardzo delikatna w dotyku. Natomiast olejek z nasion ogórecznika lekarskiego to źródło niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, między innymi kwasu gamma-linolenowego, który ma działanie przeciwzapalne, przeciwalergiczne i zapobiega przedwczesnemu starzeniu skóry. No właśnie poprzez wzmacnianie bariery hydrolipidowej. Ekstrakt z kasztanowca zwyczajnego wzmacnia ściany naczyń, ale również spowalnia działanie enzymu hialuronidazy. Hialuronidaza to jest taki enzym, który rozkłada nasz kwas hialuronowy, a bez kwasu hialuronowego nasza skóra niestety będzie odwodniona. Oczywiście ten krem jest również źródłem kwasów hialuronowych i to w trzech frakcjach, dzięki czemu dostarcza do naszej skóry na wszystkich jej poziomach tego związku, który odpowiedzialny jest za trzymanie wody w głębokich strukturach skóry.
Olej arganowy to znowu sposób na to, żeby nasza skóra była gładka, jak również liczne zioła, ekstrakty z ziół, na przykład z ziół koreańskich, które również wykazują silne działanie przeciwzapalne. W efekcie mamy produkt, który bardzo łatwo się wchłania, pozostawia delikatną warstwę ochronną, taki film ochronny na powierzchni naszej skóry, wspomaga działanie naszych naturalnych barier ochronnych i dodatkowo bardzo miło i delikatnie pachnie.